Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki. I dziś starcie dwóch magów, Arivana zwanego też jako Mistrz Żywiołów oraz Czarnoksiężnika Vez'nana, czyli głównego antagonisty wszystkich Kingdomów praktycznie. No i teraz oczywiście zaprezentuję komentarz, który proponuje tą walkę i naprawdę tam pojawiło się wiele, wiele propozycji nowych walk, bo chyba z 80 czy 90 nowych propozycji, także naprawdę potężnie. No i nieznajomy wieczny widz proponuje pozycja 36, Arivan vs Vez'nan. Wydaje mi się, że tutaj może być dość dużo remisów i raczej do pierwszych kilku kategorii tak powinno być. A pierwszą kategorią jest oczywiście siła, siła fizyczna. No i obaj magowie są dość podobnej postury, dlatego w sile mamy remis. Kolejno mamy szybkość. Tutaj też obaj mają podobne parametry. Tak samo zwinność, tak samo walka wręcz. No, mega szybko możemy wypunktować tutaj te niektóre kategorie i przyznać punkty. Tu będą 4 remisy. No bo obaj są dość podobnej postury, mają dość podobne możliwości, więc jeśli chodzi o takie kategorie stricte fizyczności dotyczące, no to myślę, że tutaj jak najbardziej możemy dać remisy. Dalej mamy wytrzymałość. I tu punkt postanowiłem dać Vez'nanowi, bo o ile taka wytrzymałość po prostu, że tak powiem, rasowa dla elfa, dla człowieka, no to jest na takim samym bądź podobnym poziomie, o tyle wytrzymałość, którą mogą sobie zapewniać za pomocą magii, to jak mogą zwiększać wytrzymałość za pomocą magii, no to tutaj zdecydowanie silniejszy jest Vez'nan, który w samej magii jest o wiele potężniejszy od swojego dzisiejszego oponenta. Dalej mamy ogólne umiejętności. I to fakt, Arivan ma bardzo ciekawe zdolności związane z żywiołami. Jakieś kule ognia, jakieś wystrzeliwanie piorunów, tarcze ze skał i tak dalej. Jest tego całkiem sporo, ale Vez'nan jednak ma tych umiejętności o wiele więcej, jest bardziej wszechstronnym magiem, nie tylko właśnie specjalizował się w jednej dziedzinie, tak jak Arivan w tej znajomości żywiołów, a w wielu różnych aspektach czarnej głównie magii. Dlatego punkt umiejętności ląduje tutaj na koncie Vez'nana. Następnie mamy kategorię inteligencja. No i o ile Arivan jest też bardzo mądrym elfem, który no na pewno przeczytał wiele ksiąg, posiadł ogromną wiedzę. O tyle Vez'nan no to jest prawdziwy geniusz zła. Jest niesamowicie przebiegły, inteligentny. No jak mówiłem już w poprzednim odcinku, to jedna z najinteligentniejszych postaci w całym uniwersum Kingdom Rush. Dlatego zdecydowanie on zasługuje, by jedyny dostać punkt w tej kategorii i góruje tutaj nad swoim oponentem. Dalej mamy strategię i o ile w takiej walce 1 na 1 to może nawet Arivan dawałby radę dorównywać Vez'nanowi pod względem dobierania odpowiednich czarów do kontrowania czarów oponenta, choć wiadomo, że jego czary są słabsze, to o tyle Vez'nan ma jeszcze kolejną przewagę taką, że potrafi dowodzić wojskami bardziej, potrafi rozplanować ataki, potrafi przeprowadzić inwazję, co pokazał oczywiście sukcesywnie w Kingdom Rush Venegeance, gdzie udało mu się podbić cały świat, dlatego punkt jak najbardziej zasłużony dla niego. I na koniec tych takich kategorii tworzących, jak ja to nazywam, te małe punkty, mamy doświadczenie. I o ile wiekowo nawet mogą być podobni ci bohaterowie, no to tyle Vez'nan brał udział w o wielu więcej działaniach, intrygach i tak dalej, więc myślę, że powinien tutaj dostać punkt. No bo Arivan może być też starszy niż się wydaje, no bo elfy wiadomo wyglądają młodo. Obaj bohaterowie pojawiają się w pierwszej chronologicznej części, czyli w Kingdom Rush Origins oczywiście. Także na tej podstawie jest dość podobnie ich doświadczenie, natomiast wydaje mi się, że Arivan mógł brać udział w mniejszej ilości bitew czy jakichś działań, no bo oczywiście brał czynny udział w wojnie z Twilight Elfami, ale czy potem jakieś działania miały miejsce, nie wiemy. W przypadku Vez'nana natomiast jak najbardziej wiemy, że tak. No i z tych małych punktów Vez'nan zwycięża w nich 9-4, także naprawdę solidna, dość spora przewaga i przejdźmy do tego, jak mogłaby wyglądać ich walka, do takiego podsumowania. No myślę, że jednak z całym szacunkiem Arivan mimo swoich wielkich zdolności, potencjału, możliwości nie miałby najmniejszych szans z Vez'nanem. No, próbowałby oczywiście walczyć, tak? Może przez pierwsze nawet kilkadziesiąt sekund czy kilka minut przy dobrych wiatrach dałby radę stawić mu czoła. Natomiast myślę, że Vez'nan dość szybko by go zdominował, poradziłby sobie ze swoim oponentem i go pokonał ostatecznie, no tak. Nie wiem, czy wziął do niewoli, czy w ogóle zdezintegrował.
I załatwił. No ale tak czy inaczej na jakieś 90% Vez'nan by to wygrał. Także moje zdanie jest takie, że na niskim poziomie trudności Vez'nan zwyciężyłby w tym pojedynku. I oczywiście zachęcam Was do napisania w komentarzach swojej opinii na temat tej walki. Oczywiście zarówno do poszczególnych kategorii, jak i do werdyktu końcowego. No ale moje zdanie jest takie, że Vez'nan by wygrał raczej bez większych problemów, bo jest dużo silniejszy od swojego oponenta. I tyle. No i słyszymy się w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki. W tym to wszystko, co miałem do powiedzenia, także trzymajcie się i cześć!